Dzisiaj zajmiemy się problemem zakłóceń w przypadku długich przewodów do taśmy cyfrowej. Tutaj mamy siedemdziesiąt pięć metrów przewodu, takiej typowej sygnałówki, tak zwany przewód alarmowy, dwa razy zero przecinek pięć milimetra średnicy żyły. I ta rolka, tak jak powiedziałem, ma siedemdziesiąt pięć metrów. Taśma ma podłączony swój zasilacz tutaj. To jest zasilanie taśmy. Tu idą tylko dwie żyły, sygnał. I ten sygnał wychodzi ze sterownika, który ma swój oddzielny zasilacz. Jak widać, jest problem, bo taśma miga, nie jest stabilna. To są typowe zakłócenia w przypadku taśm cyfrowych występujące przy długim okablowaniu. I co możemy zrobić? Możemy zastosować izolator wzmacniacz typu W dziewięćdziesiąt jeden. Jest to urządzenie, które separuje obwody od siebie elektrycznie i regeneruje sygnał taśmy cyfrowej. Teraz wepnę tę płytkę. Wejście i wyjście. Jak widać, taśma zachowuje się teraz w sposób stabilny. Problem rozwiązaliśmy. Ta płytka z jednej strony ma dwa wejścia, masa i sygnał, na przewód dwużyłowy, a na wyjściu trzy. Jest to masa, sygnał i zasilanie płytki. I ta płytka zasila się jakby z początku taśmy. Tutaj jest podłączona przy taśmie do plusa i do minusa. No i jeszcze oczywiście zielony przewód sygnałowy. A na wejście wchodzą tylko dwie żyły z tego naszego krążka testowego siedemdziesiąt pięć metrów. Teraz podłączymy kolejne sto metrów, czyli razem będzie sto siedemdziesiąt pięć metrów i zobaczymy, czy sygnał będzie transmitowany poprawnie. Podłączone. Jest w porządku. Płytka zregenerowała sygnał, oddzieliła te obwody, obwód przewodu sterownika tamtego zasilacza do sterownika od obwodu taśmy cyfrowej i jej zasilacza. W tej chwili taśma jest stabilna mimo, mimo stu siedemdziesięciu pięciu metrów przewodu. Jednak zalecamy używanie maksymalnie osiemdziesięciu do stu metrów, nawet w przypadku stosowania takiej płytki, żeby zachować margines bezpieczeństwa.